Generał Flynn doradcą Donalda Trumpa do spraw bezpieczeństwa narodowego. Czy pierwsza nominacja amerykańskiego prezydenta elekta oznaczają reset stosunków z Rosją?
Naprawdę błysnął dzisiaj Węgier. No są takie dni, że udaje się po prostu wszystko. Myślę, że są też takie oczko 21 goli. Tyle mamy w czterech meczach Ekstraklasy. Nawet najstarsi górale tego nie pamiętają, ani Kamil Kosowski, którego Wisła strzelała sporo bramek.
I jeszcze białe ulice w kalifornijskim Santa Clara. Niektórzy mieszkańcy liczący na świąteczną atmosferę w tym na co dzień upalnym miejscu niestety się rozczarowali. Biały puch okazał się być nie śniegiem, a pianą, która wypłynęła z zepsutej instalacji gaśniczej. Jak twierdzą strażacy, piana pojawiła się na ulicy po tym, jak w jednym z budynków system gaśniczy wykrył pożar. Okazało się jednak, że ognia nie było, a system zepsuł się i nie przestawał produkować piany. Kiedy jej warstwa urosła do 3 metrów, gęsta maź zaczęła wylewać się z budynku na ulicę. Mieszkańcy Santa Clara, którzy nigdy nie widzieli w tych stronach śniegu, wykorzystali ten moment na zabawę, ale to, co jednym poprawiło humor, innych przyprawiło o ból głowy. Strażacy muszą teraz wypompować gęstą pianę ze studzienek kanalizacyjnych, bo zakleiła ona odpływy wody.
Ja tę sprawę, myślę, już zamknąłem na tyle, na ile byłem w stanie zamknąć. Osobiste, można powiedzieć, wnioski z tego bardzo poważne wyciągnąłem.
Właśnie chcę zapytać.
Na pewno nie w tym przypadku. Organizuje je Ministerstwo Obrony Narodowej.
Czterech zawodników w defensywie i tak naprawdę nikt nie potrafi wyjść do...
Spójrzmy, co zrobił Dariusz Zjawiński, oddając strzał. Ojej.
Trasa S3 w kierunku Poznania na wysokości Skwierzyny. Takiego widoku kierowca i autor tego nagrania oraz siedzący obok kolega z całą pewnością się nie spodziewali. Samochód wyprzedza ich na lawecie, która odczepiła się od ich busa.
Poczułem lekkie odciążenie samochodu i natychmiast samochód zaczął lekko przyspieszać. Spojrzałem w lusterko i widziałem, że samochód na lawecie się oddala. Więc to był pierwszy szok.
Pan Grzegorz, gdy zorientował się, że laweta jedzie sama, zaczął zwalniać, aby ją przyhamować tylnym zderzakiem, ale to się nie udało. Przyczepka z Subaru Imprezą wyprzedziła właściciela. W tym miejscu droga akurat była pochylona. Laweta zaczęła zwalniać, gdy dyszel zaczął ocierać o asfalt, aż wreszcie wyhamowała na miękkim poboczu.
Dwie osoby zostały ranne w zderzeniu auta osobowego z pojazdem technicznym kolei. Do wypadku doszło na przejeździe kolejowym w Łowczowie, to koło Tarnowa. A jak informuje policja, obaj kierowcy byli pijani.
Lokatorzy kamienicy przy ulicy Kredytowej 4.
Osobowy zderzył się z drezyną kolejową.
A na koniec ostrzeżenie dla wszystkich operatorów kamer. To popis australijskiej mistrzyni olimpijskiej w snowboardzie Tori Bright na polu golfowym Sydney.